Poseł Eugeniusz Kłopotek, Polskie Stronnictwo Ludowe. Witam, panie pośle.
Dzień dobry.
Dostało się panu, co?
Od kogo?
Od swoich guru, powiedziałabym, od P S L u, za to, za to, że pan obwieszcza już od dłuższego czasu rozpad koalicji.
Ależ nie, no pani redaktor, protestuję, po tysiąckroć protestuję. Za każdym razem, już od dłuższego czasu, od wielu miesięcy, kiedy ja słusznie uważam, nieraz trochę skrytykuję naszego kochanego partnera koalicyjnego.
Ojej.
Kochanego partnera koalicyjnego, który od czasu do czasu musi być troszeczkę, przepraszam, postawiony przez mniejszego do pionu. Oczywiście uśmiecham się, jak pani widzi. Od razu rzeczywiście na paskach często, w tabloidach czy w tych serwisach, tak, Kłopotek powiedział, Kłopotek nie chce tej koalicji.
Kłopotek powiedział.
To jest nieprawdą. Ja mówię właśnie to po to, żeby ostrzec partnera koalicyjnego. Bo gdyby tak posłyszał nasz partner koalicyjny, co o jego zachowaniu w stosunku do nas mówią nasi członkowie na dołach, to by się rzeczywiście trochę przestraszył, jeśli tej koalicji nadal chce. Otóż jeśli dzisiaj również pan premier, rezygnując z kandydowania na urząd prezydenta, pokazując pewną perspektywę chęci rządzenia i rozliczenia się ze społeczeństwem z tego rządzenia do dwa tysiące piętnastego roku, a chciałby z nami ewentualnie współrządzić, chyba że chce z kimś innym, no to ta wzajemna chemia, ta transmisja musi ulec poprawie. Niestety w pierwszym roku bardzo ładnie to funkcjonowało, naszego wspólnego rządzenia. W drugim roku zaczęło się psuć, a to, o co ja mam zawsze i my mamy największe pretensje. No nie można nas zaskakiwać ważnymi sygnałami, które idą do społeczeństwa.
No dobrze, ale to mówimy o planie, tak?
No chociażby ten ostatni przykład.
O planie finansów.
No właśnie. Proszę, proszę sobie zauważyć. Póki pan premier mówi, że to jest jego autorskie. No ja przepraszam bardzo. Z takimi propozycjami bardzo poważnymi, bardzo trudnymi w wielu aspektach do przeprowadzenia, nie można samemu wychodzić, bo póki co jest rząd koalicyjny P O P S L. Gdyby był rząd P O, proszę bardzo. Ale skoro jest rząd koalicyjny, no to przede wszystkim musimy to uzgodnić w ramach koalicji, a tu jest sporo punktów zgodnych. Są oczywiście kontrowersyjne.
K R U S?
Jeżeli ma być to ewolucyjna zmiana, proszę bardzo. Jeżeli rzeczywiście rolnicy uzyskujący najwyższe, najwyższe dochody mają płacić wyższe składki, a w ślad za tym otrzymywać wyższe emerytury, proszę bardzo. Tylko z tego niewiele fiskus uzyska, bo proszę pamiętać o jednej rzeczy. osiemdziesiąt trzy procent polskich gospodarstw to gospodarstwa poniżej dziesięciu hektarów. Tam u nielicznych znajdziesz dochód. U większości wiążą ledwie koniec z końcem. I Bogu dziękujmy, że jeszcze siedzą na tej ziemi, bo przynajmniej nie wyciągają ręki do budżetu państwa po zasiłki. My je traktujemy jako gospodarstwa socjalne, ale tam cudów nie będzie. Dochodowych w Polsce gospodarstw jest zaledwie dwieście, około dwieście pięćdziesiąt, tak się szacuje, tysięcy na półtora, na milion dwieście ubezpieczonych w krusie, tak na marginesie powiem, jest prawie milion sześćset tysięcy osób.
Ale ja mam takie wrażenie, że pan ma taką funkcję w P S L-u, takiego człowieka, który wkłada kij w mrowisko
Nie.
Nie.
A potem inni będą mówić nie. No bo na przykład minister rolnictwa stwierdził, że koalicja P O P S L jest niezagrożona. Zaraz w sukurs mu poszedł Paweł Graś, rzecznik rządu, który powiedział, że komunikacja między koalicjantami jest bez zarzutu.
No, to mówił pan Paweł Graś, rzecznik rządu, bo oczywiście, a jak ma mówić inaczej? Natomiast y, nasi ministrowie, no nie mogą mówić, że koalicja jest zagrożona mocno czy mniej. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce z tymi projektami. Natomiast poseł, koalicyjny poseł, a ma odwagę to mówić, wskazuje na takie momenty, na, czy na takie elementy, które mogą spowodować, że ta koalicja może być zagrożona. Bo proszę zauważyć, jeden z tabloidów niedawno przeprowadził niby anonimową ankietę. Wprawdzie wśród tylko pięciu wybranych, znaczących posłów i samorządowców Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Już się uśmiecham, bo znam wynik.
Pytanie pierwsze. Zna pani wynik.
Tak.
Pytanie pierwsze. Czy jesteś zadowolony z funkcjonowania koalicji? pięć zero nie.
Nie.
Pytanie drugie. Czy Platforma jest lojalna wobec P S L-u?
Nie.
pięć zero nie. No i już nie będę dalej mówił.
Ale pana nie pytali o to.
Na szczęście ja tylko, oczywiście na drugi dzień mnie pytano o jak skomentuję, a ja tylko powiedziałem jedno słowo, jedno zdanie. A nie mówiłem.
Plan rozwoju i konsolidacji finansów dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące jedenaście tak w zarysach znamy, ale nie wiemy, czy będzie rekonstrukcja rządu.
Będzie. Otóż w momencie, kiedy pan premier ogłosił wszem i wobec, że rezygnuje z kandydowania na urząd prezydenta i zaraz w tempie, idąc, jak to się mówi, z tempa, na drugi dzień przedstawia ten plan, chociaż tak na marginesie, wprawdzie on go nazwał swoim autorskim, ale proszę zauważyć, że na dole jest podpis Kancelaria Prezesa Rady Ministrów, czyli się pod nim nie podpisał jeszcze, to na pewno to nie jest plan rządowy.
Mhm.
A po drugie, tam wyraźnie czuć ducha głównego księgowego budżetu państwa, czyli ministra Rostowskiego i ministra Boniego. Oczywiście jest kilka wrzutek z niektórych resortów, no i dobrze, bo na przykład dobrze, że jest taka wrzutka z resortu rolnictwa. Od dwóch lat mówimy o tym, aby ziemia będąca w zasobach Agencji Nieruchomości Rolnych, czyli skarbowa państwowa ziemia, trafiła wreszcie w większym niż dotychczas stopniu do rolników indywidualnych, do gospodarstw rodzinnych, na ograniczonych przetargach. To przez dwa lata nie mogliśmy się z tym uporać z naszym partnerem kochanym koalicyjnym. I w związku z tym, no wreszcie, już pal pies, że to jest projekt akurat Marka Sawickiego, a nie premiera Tuska, ale jak zwał, tak zwał. Byleby to dostało zielone światło.
Panie pośle, którzy pana zdaniem ministrowie będą szukać pracy? Mówił pan w Jedynce wczoraj o chemii między ministrem Bonim a minister Fedak. Dzisiaj też pan u nas mówił o miłości, kochany koalicjant, chemia między P O, P S L. Ja wiem, że walentynki się zbliżają, być może to jest.
Ja wiem, ale pani redaktor, no nie ma cudów. Jeżeli tak ostro pociągnął i zagrał pan premier Tusk, to niewątpliwie gdzieś w zanadrzu szykuje się rekonstrukcja tego naszego rządu koalicyjnego. Ja wiem, że również na, na tej giełdzie nazwisk do ewentualnie wymiany jest pani minister Fedak. Powiem wprost, taka rekonstrukcja, gdzie chce się zmienić ministrów konstytucyjnych, musi być skonsultowana przez premiera z wicepremierem Pawlakiem, czyli z partnerem koalicyjnym.
Odda minister Fedak?
Teraz jest, Nie wiem, ale moim zdaniem, nie chcę się tu wypowiadać za premiera Pawlaka, ale moim zdaniem za swoją dotychczasową pracę pani minister Fedak w żadnym wypadku nie zasługuje na dymisję. Ja wiem, tu jest inny problem. To jest niestety brak chemii, jak zawsze mówię, pomiędzy ministrem Bonim a panią minister Fedak. Może, bo we wtorek najprawdopodobniej dojdzie do naszego spotkania klubu poselskiego z panem ministrem, bo tak zapowiadał przewodniczący.
To w ogóle będzie chemia P S L-u z Bonim.
No mam nadzieję, że może trochę tej chemii będzie. Może wreszcie coś pozytywnego między tymi dwoma ministrami zaiskrzy. Bo jak nie, no to będzie problem. No, co tu dużo mówić.
A inni ministrowie? Grabarczyk, Grad, Rostowski,
Nie wiem, ja tu nie będę tu strzelał, nie, nie, ja tu nie będę strzelał. To jest decyzja premiera, to jest decyzja premiera w uzgodnieniu z wicepremierem Pawlakiem.
Kopacz, Klich.
Chociaż powiem pani szczerze, jak słyszałem wypowiedź dotyczą, na pytanie dotyczącą sytuacji w służbie zdrowia w jednym z ostatnich wywiadów, które udzielił pan premier Tusk, to przyznam się szczerze, mówię, panie premierze, pan chyba nie był dawno w przychodni. Pan chyba nie był dawno w szpitalu. To, co się dzieje w, w tych podstawowych zakładach opieki zdrowotnej, no to ja się nie dziwię, że ludzie pomstują.
Na koniec już pytam, ponieważ przed nami dwa dni no, ciekawych przesłuchań, tak, Komisji <laughs> Hazardowej.
Przesłuchań na hazardówce.
Dziś Grzegorz Schetyna, jutro premier Donald Tusk. Myśli pan, że to będą tematy numer jeden, czy znowu będzie gdzieś tam z boku jakiś inny temat nam wyrośnie?
Oj, no z pewnością będą to tematy chyba jednak numer jeden.
Ale miał być Drzewiecki tematem numer jeden, a tutaj właśnie premier stanął.
No ale w tym momencie pan, ale, ale skoro pan sam premier tutaj stanie, no to cóż, kto może jeszcze coś wymyślić? Chyba że pan prezydent coś wymyśli w tym dniu. Ale nie, wątpię, żeby chciał przykryć yy, <laughs> wypowiedź pana yy, premiera.
Ale mogą być ciekawe te przesłuchania, pana zdaniem?
Nie, powiem pani tak. Ja nie spodziewam się tutaj wielkiego przełomu po tych przesłuchaniach. Ja bardziej jestem zainteresowany przesłuchaniem, wzięciem w krzyżowy ogień pytań doradcę, asystenta pana ministra Drzewieckiego, pana Rosoła. Tam może być ciekawie, bo też gdzieś wyczytałem, już nie pamiętam w którym z dzienników, że Rosół do swoich znajomych wypowiedział się w taki, może to jest oczywiście blamaż, nie? Wypowiedział się w ten sposób. Sam tonąć jak będę miał, nie będę.
No, będzie ciekawy ten rosół.
I to mnie interesuje bardziej, bo dla mnie osobiście przeciek był, nie ma dwóch zdań, że nie było przecieku.
W pędzącym króliku.
Pytanie tylko kto, jakie to były po kolei elementy w ramach tego łańcuszka, że ten przeciek doszedł do pana Sobiesiaka.
Pan nie był w pędzącym króliku jeszcze.
Nawet nie wiem, gdzie to jest. Ale po...
Ja panu powiem, ale poza anteną.
wie pani, jaka to jest reklama? I chyba pójdę tam zajrzeć.
No pewnie.
<laughs> No.
<laughs> Dziękuję za rozmowę. Poseł Eugeniusz Kłopotek był naszym gościem. Dzięki.
Dziękuję serdecznie. Obyśmy zdrowi byli.